Witam, moi drodzy kochani widzowie, dziś ponownie. Kolejna informacja, no i bardzo ważna, posłuchajcie tylko tego. Od pierwszego września powszechny program szczepień przeciw H P V został rozszerzony. Mogą z niego korzystać dzieci od dziewiątego do czternastego roku życia. Rusza też wspólny program szczepień w szkołach podstawowych. No ale słuchajcie dalej. Szczepienia przeciw H P V w ramach programu podawane są w dwóch dawkach. Odstęp między tymi dawkami w programie wynosi od sześciu do dwunastu miesięcy. No ale posłuchajmy dalszej części tej informacji. Minister Edukacji Narodowej Barbara Nowacka razem z minister zdrowia Izabelą Leszczyną zaapelowały do szkół, by dyrektorzy włączyli się w akcję dobrowolnych szczepień. Wraz z minister zdrowia Izabelą Leszczyną wystosowałyśmy listy do dyrektorek i dyrektorów szkół z prośbą o włączenie się w wielką akcję szczepień przeciw H P V. Apelujemy także do rodziców, by zapisywali swoje dzieci na bezpłatne i bezpieczne szczepienia, które będą się odbywać w szkołach, powiedziała minister Nowacka podczas dzisiejszej konferencji prasowej. Cytując dalej wypowiedź, Barbara Nowacka zaznaczyła, że za zgodą rodziców szczepienie może odbyć się w szkole. Rodzice muszą złożyć podpisany formularz zgody na szczepienie do dyrektora szkoły. Nie będzie potrzebne skierowanie ani wizyta w przychodni. Rodzice nie będą musieli tracić czasu, żeby pójść do przychodni P O Z, żeby tam zaszczepić dziecko, które będzie mogło zostać zaszczepione w bezpiecznych warunkach szkolnych, podkreśliła minister. Co ważne, rodzic nie musi być obecny podczas szczepienia dziecka w szkole. Decyzja ta pozostaje w gestii dyrektora szkoły i rodzica. Rodzic może też upoważnić inną osobę, która podczas szczepienia będzie towarzyszyła dziecku i sprawowała nad nim faktyczną opiekę. Czytamy na stronie Ministerstwa Zdrowia. No przyznacie, moi drodzy kochani widzowie, że to bardzo ważna informacja, no i bardzo ciekawa dla większości rodziców. Nie wiemy jak wy, ale ja sądzę, że tu coś się kroi. Piszcie standardowo w komentarzach, co wy o tym myślicie. Z góry was pozdrawiam, SZOT Joker.